Schab w sosie pieczarkowym, klasyczny przepis na pyszny obiad. To co? Zaczynamy! Kilogram schabu kroimy w plastry i delikatnie rozbijamy, doprawiamy solą, pieprzem oraz słodką papryką. Obsmażamy na odrobinie oleju z obu stron i przekładamy do naczynia żaroodpornego. Na tą samą patelnię leci łyżka masła i podsmażamy cebulkę. Dalej wcieramy trzy ząbki czosnku. Pół kilograma pieczarek kroimy i dodajemy do reszty, a gdy się podsmażą, wlewamy 400 ml bulionu i chwilkę gotujemy. Do 500 ml śmietanki osiemnastki dodajemy dwie łyżeczki mąki pszennej, mieszamy i wlewamy do pieczarek. Do wszystkiego jeszcze lecą dwie łyżeczki sosu sojowego, dwie łyżeczki musztardy. Gotowy sos wyłączamy, zalewamy nasze mięsko i pieczemy w 180 stopniach 60 minut. Na ostatnie 10 minut ściągamy folię i gotowe!